Założenie bieżącego raportu bankowego. Z menu wybieramy Kasa Bank, a następnie zakładka Raporty kasowe bankowe. Wybieramy odpowiedni rejestr i za pomocą ikony plusa dodajemy nowy raport kasowo-bankowy. Określamy daty i zapisujemy dokument. Raporty zamknięte są w kolorze czarnym, natomiast otwarte w kolorze zielonym. Zamknięte raporty można edytować pod warunkiem, iż w uprawnieniach operatora zaznaczono odpowiedni parametr. W innym przypadku zamknięty raport nie podlega edycji. W raporcie otwartym możemy wprowadzać zmiany, dodawać i usuwać zapisy. Program automatycznie nada numer zgodny ze schematem wskazanym dla danego rejestru. Wpisany dla rejestru bilans otwarcia jest widoczny jako stan początkowy raportu. Od tej wartości będzie wyliczany w trakcie pracy z programem stan środków pieniężnych na rachunku.